Wkrótce nowiny dotarły do stolicy. Ludzie, zapominając o oficjalnej żałobie, a nawet o własnych sprawach, zaczęli gromadzić się na ulicach. Podnosili wielką wrzawę. Król siedział w swoim wielkim domu, obgryzając paznokcie i szarpiąc brodę. Rozdarty między żalem i wściekłością i zaniepokojony stanem finansów, wpadł w tak ponury nastrój, że nikt nie śmiał do niego przemówić. Wreszcie dotarł do jego uszu zgiełk z ulic miasta, wcale nie przypominający żałobnego lamentu. Co znaczy ta wrzawa? Zapytał ostro. Rozkażcie ludziom wracać do domów i lamentować, jak przyzwoitość każe. Wydzierają się niczym gęsi na targu. Smok wrócił, panie, odpowiedzieli dworzanie. Co takiego? Wezwijcie hufiec rycerski, a raczej to, co z niego zostało. Nie ma potrzeby, panie. Smok jest z mistrzem Egidiusem, łagodny jak baranek. Przynajmniej takie doszły nas słuchy. Wieści dotarły niedawno i meldunki są sprzeczne. Na naszą duszę! Wykrzyknął król z ogromną ulgą. A już rozkazaliśmy, by pojutrze odśpiewano pieśni żałobne ku pamięci tego dzielnego jegomościa. Odwołać! Czy są jakieś wieści o naszym skarbie? Mówią, że to istna złota góra, panie. Kiedy skarb trafi do pałacu? Zapytał król skwapliwie. Zacny człowiek z tego Egidiusa, przyprowadźcie go do nas, gdy tylko się zjawi. Wśród dworzan zapanowała konsternacja. Dopiero po chwili jeden zebrał się na odwagę i powiedział: Wybacz, panie, ale słyszeliśmy, że gospodarz skręcił w stronę swego domu. Bez wątpienia założy odpowiedni przyodziewek i stawi się przy najbliższej okazji. Bez wątpienia, odrzekł król. Ale pal diabli jego przyodziewek, nie powinien jechać do domu bez zameldowania się na dworze. Sprawił nam wielki zawód. Nadarzyła się pierwsza okazja i przeminęła, podobnie jak wiele późniejszych. Gospodarz Giles siedział już w domu od jakiegoś tygodnia, a na dworze nie usłyszano od niego ani jednego słowa. 10 dnia król zapałał gniewem. Posłać po tego jegomościa, rozkazał i tak uczyniono. Aby dotrzeć do Ham, trzeba było dnia forsownej jazdy, obojętnie jaką drogą. Nie stawi się, panie, oznajmił 2 dni później drżący ze strachu posłaniec. Do pioruna! Zagrzmiał król. Ma przybyć w następny wtorek, bo inaczej resztę życia spędzi w lochu. Wybacz, najjaśniejszy panie, ale i tak nie przybędzie, powiedział wysłannik, gdy samotnie powrócił we wtorek. Jego widok wzbudził litość we wszystkich prócz króla. Do 10 000 piorunów! Zaklął król. Wtrąćcie tego głupca do lochu, poślijcie paru ludzi, niech zakują w łańcuchy zuchwałego kmiotka. Ryknął do swojej świty. Ilu ludzi? Wyjąkali. Tam jest smok i gryzi ogon i... Koszałki opałki! Zawołał król. Potem kazał osiodłać swojego białego rumaka, wezwać hufiec rycerski, a raczej to, co z niego pozostało, i kompanię żołnierzy, i wyruszył, gotując się z gniewu. Ale gospodarz Giles stał się już kimś więcej niż bohaterem okolicy. Był umiłowaną chlubą kraju.
Dlatego ludzie hurmem wylegali z domów, ale nie wiwatowali na cześć przejeżdżających rycerzy i żołdaków, choć jeszcze czapkowali królowi. W miarę jak zastęp przybliżał się do Ham, spojrzenia wieśniaków stawały się coraz bardziej ponure. W niektórych wioskach ludzie zamykali drzwi i nikt nie witał króla. Gniew króla ostygł do lodowatej furii. Z posępną miną dotarł do rzeki, za którą leżało Ham i dom gospodarza. Zamyślał spalić to miejsce do gołej ziemi, ale przejazd przez most zagrodził mu Giles na siwej kobyłce z gryzi ogonem w dłoni. Wokół nie było widać żywego ducha, tylko Garm wylegiwał się na gościńcu. Dzień dobry, panie, zawołał Giles, radosny jak sam poranek, nie czekając na zaproszenie do rozmowy. Król zmierzył go zimnym wzrokiem. Twoje maniery uwłaczają naszej osobie, rzekł, ale to nie zwalnia cię z obowiązku przybycia, gdy po ciebie posłano. Nie pomyślałem o tym, panie. To fakt. Miałem własne sprawy na głowie i dość już czasu zmitrężyłem na twoich wyprawach. Do 10 000 piorunów! Król znów zakipiał z gniewu. Do diabła z tobą i twoją czelnością. Nie dostaniesz żadnej nagrody i będziesz miał szczęście, jeśli ominiecie stryczek. A zawiśniesz, chyba że tu i teraz poprosisz o wybaczenie i oddasz nam swój miecz. Co? Zapytał Giles. A mnie się widzi, że należy mi się nagroda. Rzecz znaleziona należy do znalazcy, jak tu powiadamy, i myślę, że gryzi ogonowi lepiej jest ze mną niż u twoich ludzi. Ale, ale, co robią tutaj ci wszyscy rycerze i żołdacy? Jeśli przybyliście w gości, to trochę was za dużo. Jeśli chcecie mnie zabrać, to trochę za mało. Królowi odjęło mowę, a rycerze poczerwienieli okropnie i spojrzeli z góry na zuchwałego wieśniaka. Paru żołdaków radośnie wyszczerzyło zęby, bo król stał do nich tyłem. Daj mi ten miecz! Zawołał król, odzyskując głos, ale zapominając o używaniu liczby mnogiej. Daj nam swoją koronę! Zawołał Giles, bulwersujące żądanie, jakiego nigdy wcześniej nie słyszano w czasach średniego królestwa. Do pioruna! Pochwycić go i związać! Rozkazał król, wychodząc z siebie z wściekłości. Na co czekacie? Pojmać go albo zabić! Żołdacy ruszyli do przodu. Ratunku, ratunku, ratunku! Wrzasnął Garm. W tej samej chwili smok wylazł spod mostu. Leżał tam ukryty pod przeciwległym brzegiem, głęboko w nurcie rzeki. Parsknął, wyrzucając wielki pióropusz pary, bo wypił wiele galonów wody. Spowiła go gęsta mgła i widać było tylko jego czerwone ślepia. Do domu, głupcy! Ryknął, bo porozdzieram was na sztuki. Na przełęczy leżą ukatrupieni rycerze, a wkrótce będzie ich więcej w rzece. Trafią tu wszystkie królewskie konie i wszyscy królewscy ludzie.
Potem skoczył i uderzył szponem królewskiego rumaka, który pomknął niczym piorun wspominany często przez króla. Za nim w te pędy pospieszyły inne konie. Niektóre już raz spotkały tego smoka i nosiły przykre wspomnienia. Żołdacy rozbiegli się we wszystkie strony, byle nie w kierunku Ham. Biały rumak został tylko draśnięty i król nie pozwolił mu odbiec daleko. Po chwili zawrócił go z powrotem. Ostatecznie był panem przynajmniej własnego konia i nikt nie mógł powiedzieć, że bał się jakiegoś człowieka czy smoka pod słońcem. Mgła zniknęła, kiedy wrócił, ale podobnie rzecz się miała z rycerzami i żołnierzami. Wszystko wyglądało zupełnie inaczej. Król samotnie musiał rozmawiać z krzepkim wieśniakiem z gryzi ogonem i smokiem. Ale z rozmowy wyszły nici. Gospodarz Giles był uparty, nie chciał się poddać i nie chciał walczyć, choć król wyzwał go na pojedynek. Nie, panie, odrzekł ze śmiechem, wracaj do domu i ochłoń z gniewu. Nie chcę cię skrzywdzić, lecz albo odjedziesz, albo nie ręczę za tę gadzinę. Dobrego dnia. I taki był koniec bitwy na moście Ham. Król nie dostał ani jednego pensa z wielkiego skarbu, nie usłyszał ani słowa przeprosin od gospodarza Gilesa, który zaczynał mieć o sobie ogromnie dobre mniemanie. Co więcej, od tego dnia władza średniego królestwa dobiegła końca w tej okolicy. Ludzie w promieniu wielu mil od Ham uznali Gilesa za swojego pana. Król mimo wszystkich swoich tytułów nie mógł nakłonić nikogo do wystąpienia przeciwko zbuntowanemu Egidiusowi. Egidius bowiem stał się umiłowaną chlubą kraju i tematem pieśni i niepodobna było zakazać śpiewania ballad, które sławiły jego czyny. Ulubiona opiewała spotkanie na moście w setce heroikomicznych kupletów. Chryzofilaks długo przebywał w Ham, co wyszło na dobre Gilesowi, bo naturalną koleją rzeczy człowiek, który poskromił smoka, zaczyna wzbudzać szacunek. Trzymano go w przykościelnej stodole za pozwoleniem proboszcza, a pilnowało go 12 obiecujących młodzieńców. W ten sposób zrodził się pierwszy z tytułów Gilesa, Dominus de Domito Serpente, czyli po angielsku Lord of the Tame Worm, co w języku gminu oznaczy Pan poskromionego smoka. W skrócie zaś mówiono po prostu Lord of Tame. Jako lord cieszył się wielkim poważaniem, ale nadal płacił daninę królowi. 6 wolich ogonów i antałek gorzkiego piwa dostarczał w dzień świętego Mateusza w rocznicę spotkania na moście. Niedługo potem przedłożył tytuł Earla nad lorda i wraz z godnością wzrosła jego waga. Pas Earla był niepospolitej długości. Parę lat później Giles został księciem Juliusem Egidiusem i przestał płacić daninę. Będąc bajecznie bogaty, kazał wybudować wspaniały dwór i zgromadził wielkie wojsko. Żołnierzom dobrze się działo i słynęli ze wspaniałego rynsztunku, bo Giles nie skąpił grosza na ich utrzymanie.
Każdy z 12 obiecujących młodzieńców został kapitanem. Garm paradował w złotej obroży i do końca życia wałęsał się do woli, dumny i szczęśliwy, choć nieznośny dla swoich psich kompanów, bo żądał od nich szacunku z uwagi na grozę i wspaniałość pana. Siwa kobyłka dokonała swoich dni w spokoju i nigdy nie zdradziła się ze swoimi refleksjami. W końcu Giles został królem, rzecz jasna królem małego królestwa. Koronował się w Ham jako Egidius Draconarius, ale powszechnie zwano go starym Gilesem Warmingiem, czyli pogromcą gadziny. Na jego dworze wszedł w modę język gminu i król nigdy nie wygłaszał mów w książkowej łacinie. Jego żona, królowa wielkiej miary i równie wielkiej wagi, trzymała mocno w garści królewskie gospodarstwo. Nikt nie znał sposobu, by podejść czy też obejść królową Agatę, chyba że nie żałował nóg. Z czasem Giles stał się sędziwy i czcigodny, zapuścił siwą brodę po same kolana, miał dwór cieszący się szacunkiem, w którym za zasługi czekała nagroda i całkowicie nowe rycerstwo, tak zwanych strażników gadziny ze smokiem w godle. 12 obiecujących młodzieńców zostało starszymi członkami zakonu. Trzeba przyznać, że Giles zawdzięczał swój wzlot w głównej mierze szczęściu, choć nie brakowało mu zdrowego rozsądku w jego używaniu. Szczęście i rozum pozostały z nim do końca jego dni, ku wielkiemu zadowoleniu przyjaciół i sąsiadów. Szczodrze nagrodził proboszcza, nawet kowalowi i młynarzowi skapnęło co nieco. Giles mógł pozwolić sobie na hojność, ale gdy został królem, ustanowił prawo zabraniające czarnowictwa i skupił w swoich rękach rzemiosło młynarskie. Kowal przekwalifikował się na grabarza, młynarz zaś został uniżonym sługą korony. Proboszcz wyniesiony do godności biskupa utworzył biskupstwo w Ham, a wiejski kościół z tej okazji został stosownie powiększony. Osoby nadal mieszkające na ziemiach Małego Królestwa znajdą w tej historii wyjaśnienie nazw, które w naszych czasach noszą ich miasta i wioski. Albowiem uczeni w tych sprawach donoszą, że Ham, będące głównym miastem Nowego Królestwa, w wyniku naturalnego pomieszania tytułów Lord of Ham i Lord of Thame stało się znane pod tym drugim mianem. Nazwa zachowała się do dnia dzisiejszego, zaś pisownia Thame z H w środku jest niczym nieusprawiedliwiona. Natomiast dla upamiętnienia smoka, dzięki któremu wyrosły sława i fortuna rodu, Draconariusowie zbudowali sobie wielki dom, 4 mile na północny zachód od Thame, gdzie Giles i Chrysofilax spotkali się po raz pierwszy. To miejsce stało się znane w królestwie jako Aula Draconaria, czyli w miejscowej mowie Warming Hall, od imienia króla i jego sztandaru. Wygląd kraju zmienił się od tamtej pory. Królestwa powstawały i przemijały, lasy padły pod toporami, a rzeki zmieniły koryta i tylko góry pozostały niszczone przez deszcze i wiatr. Sama nazwa także przetrwała, choć ludzie zmienili ją na Wunl, przynajmniej tak słyszałem, bo wioski utraciły dawną dumę.
Ale w czasach, o których mówi ta opowieść, miejsce to zwano Warming Hall i mieściła się tam królewska siedziba, smoczy sztandar łopotał nad koronami drzew, a wszystkim żyło się dostatnio i wesoło, póki gryzi ogon był zdatny do użytku. Zakończenie. Chryzofilax często błagał o wolność, a jego utrzymanie okazało się kosztowne, gdyż stale rósł, bo smoki jak drzewa rosną przez całe życie. Po paru latach, gdy Giles siedział już pewnie na tronie, wypuszczono biednego gada. Rozstali się z Gilesem z wyrazami obopólnego szacunku i zawarli obustronny pakt o nieagresji. Smok odnosił się przyjaźnie do Gilesa, o tyle, o ile smok o złym sercu może w ogóle żywić przyjazne uczucia. Musiał się liczyć z gryzi ogonem, łatwo mógł stracić życie i resztę skarbu, jak trafnie odgadł Giles. Smok miał jeszcze w swojej jaskini niemałe bogactwo. Chryzofilax wzbił się w powietrze, powoli z mozołem, bo skrzydła miał zastałe po długich latach nieużywania, a jego rozmiar i pancerz znacznie się powiększyły. Po powrocie do domu najpierw rozprawił się z młodym smokiem, który pod jego nieobecność miał czelność osiedlić się w jaskini. Powiadają, że zgiełk bitwy był słyszany w całej Wenedotii. Kiedy z wielką satysfakcją pożarł pokonanego przeciwnika, poczuł się znacznie lepiej. Rany doznanych upokorzeń przestały mu doskwierać i zapadł w długi sen. Kiedy wreszcie się zbudził, ruszył na poszukiwanie najwyższego i najgłupszego z olbrzymów, przez którego w pewną dawną letnią noc zaczęło się całe zmartwienie. Rzekł mu parę słów do słuchu, a biedny olbrzym był tym do cna zdruzgotany. To był garłacz? Zapytał, drapiąc się po głowie. A ja myślałem, że to końska mucha. Finis, czyli w języku gminu koniec.